Ale być, jestem po chmielu po prostu. Po usuwaniu z tego płotu, z ogrodzenia, bo za dużo tego było. Starałem się uważać bardzo i po tym cholerstwie no pnącze, nie? I ma takie na tym haczyki, tak się no haczy, nie? Ogólnie to wczoraj robiłem i było ciepło bardzo i się tak spociłem, że, że po prostu wyglądam, jakby mnie ktoś zlinczował. O, było tak. No. Także no nie mogłem ubrać koszulkę, bo było za gorąco. No uważałem jak mogę. No. Także ostrzeżenie. Trzeba się ubrać w kombinezon do chmielu, a, no, ale wtedy można wyparować, bo to okres letni jest najbardziej dla niego intensywny do wzrostu, nie? Także ciepło i rośnie, a głupi. Także cze-, czepny bardzo. No. Czepny bardzo. No. Na, na następny dzień będę po prostu ten. Także dzisiaj, wczoraj to robiłem i dzisiaj tak wyglądam. No. Także jestem po chmielu. Po wycinaniu chmielu.